W dniu dzisiejszym w Zespole Szkół Ogólnokształcących w Strzegomiu na hali sportowej została oficjalnie otwarta wirtualna strzelnica. Jest to system Pojedynek jeden, służący do ćwiczenia, doskonalenia umiejętności strzelania, dedykowany głównie dla klas mundurowych, ale również dla całej społeczności liceum, ponieważ tutaj będą również prowadzone zajęcia kółka sportowego, kółka strzeleckiego, któremu przewodzi pułkownik Mariusz Krzak. Ta strzelnica powstała dzięki dotacji Ministerstwa Obrony Narodowej w kwocie stu osiemnastu tysięcy oraz powiatu świdnickiego w kwocie trzydziestu dwóch tysięcy. Będzie służyła młodzieży licealnej do doskonalenia umiejętności. Dzisiaj wraz z panem starostą, z panem burmistrzem, z panami policjantami mieliśmy wielką przyjemność, aby po raz pierwszy uruchomić ten system i przećwiczyć strzelanie. Myślę, że dla młodzieży będzie to bardzo atrakcyjna forma doskonalenia swoich własnych umiejętności.